Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym rozmówcą jest Wojciech Biedrzyński, działacz Fundacji Nexus. Fundacja, która zajmuje się, Panie Wojciechu, między innymi ochroną środowiska naszego olsztyńskiego. Czym jeszcze generalnie się zajmujecie?
Dzień dobry. W zasadzie chcielibyśmy, żeby udział społeczeństwa, każdego mieszkańca Olsztyna był bardziej aktywny w tym, jak gospodarujemy zielenią na terenie Olsztyna, ale też lasem miejskim, który jest nieodłączną częścią miasta Olsztyna. Strona społeczna ma niewykorzystany potencjał i mam wrażenie, my mamy wrażenie jako Fundacja Nexus, ale również Zielony Olsztyn, w którym się udzielamy, wspólnie podejmujemy różne inicjatywy. Mamy wrażenie, że społeczeństwo nie docenia swojej roli w kształtowaniu zieleni miejskiej i ochrony bioróżnorodności w mieście i możliwości społeczeństwa w ogóle w kreowaniu takiego modelu. Współpracy strony społecznej z miastem, ze służbami, które odpowiadają za utrzymanie zieleni w mieście.
No właśnie, powiedział Pan o współpracy z władzami miejskimi. Jak wygląda ta współpraca? W których dziedzinach najchętniej i najczęściej współpracujecie i z którymi jednostkami miejskimi?
Na etapie konsultacji, kiedy miasto ogłasza konsultacje dotyczące gospodarowania zielenią, ale również zarządzaniem architekturą miasta, całą koncepcją gospodarowania zielenią, ochroną przyrody, występujemy wtedy jako podmiot opiniujący pewne pomysły, pewne propozycje urzędników, więc chętnie uczestniczymy w konsultacjach, ale wychodzimy też z propozycjami nie wynikającymi z konsultacji, czyli po prostu podczas naszych wewnętrznych spotkań czy spotkań społecznych, różnych warsztatów, akcji społecznych, debatujemy nad tym, co moglibyśmy poprawić w zarządzaniu zielenią i w ogóle przyrodą w mieście. I wtedy, kiedy już taka koncepcja, czy taki spójny jakiś nasz pomysł opiszemy, wysyłamy to do podmiotów, które zajmują się czy gospodarowaniem zielenią, czy ochroną przyrody w mieście.
Słuchają Was?
Słuchają, różnice zdań są, no bo tam siedzą fachowcy, którzy od lat gospodarują zielenią, a niestety też mają ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o finansowanie pewnych działań. To jest bolączka od lat i mamy marzenie i nadzieję, że się ten stan i ta sytuacja zmieni i że presja strony społecznej, nasze argumenty sprawią, że w budżecie miasta znajdzie się więcej pieniędzy na zieleń i ochronę przyrody w mieście.
Panie Wojciechu, no Olsztyn, jak każde duże miasto, to nie jest Puszcza Białowieska, gdzie drzewo ma rosnąć, aż padnie, bo takie są zasady puszczy pierwotnej. Tutaj trzeba to zieleń pielęgnować. Jak pan sugeruje, co powinno miasto robić, żeby te drzewa, o których pan mówi, które są tak ważne w miejskim otoczeniu przyrodniczym, żeby one rosły jak najdłużej, wymagały jak najmniej pielęgnacji? Jakie to powinny być rośliny w ogóle?
Przede wszystkim gatunki rodzime, które są takim elementem, który dobrze sobie radzi w lokalnych uwarunkowaniach, klimatycznie, ale też ze względu na to, że jest gatunkiem, który genetycznie jest przystosowany do funkcjonowania w tej przestrzeni, w której my żyjemy. To jest jedna kwestia. A druga to kwestia takich zabiegów często polegających na niepogarszaniu stanu drzewa, czyli dbałość o jego otoczenie, czyli zabezpieczenie przed uszkadzaniem bryły korzeniowej, przed uszkadzaniem korony. Kłania się tutaj kwestia zabezpieczenia drzew w systemie korzeniowym, czyli nielokowanie parkingów, przemyślane inwestowanie, jeżeli chodzi o infrastrukturę, czyli dbałość o drzewa w trakcie procesów inwestycyjnych. Mam wrażenie, że jeszcze pod tym względem sporo mamy do zrobienia. I strona społeczna próbuje też takie argumenty przedstawiać urzędnikom czy służbom, które zajmują się pracą nad zielenią.
No właśnie, ostatnio władze miejskie, co by nie mówić, sadzą w Olsztynie dużo drzew. Oczywiście dużo drzew też pada w związku choćby nawet z rozbudową infrastruktury tramwajowej, czy też w ogóle drogowej. Czy widzi pan kierunki, jak to powinno wyglądać, te nowe nasadzenia, żebyśmy mogli mieć pociechę z drzew, z zielonego Olsztyna w ogóle?
Po pierwsze, nie mieliśmy jako strona społeczna wpływu na to, jakie gatunki będą dobrane. Takich konsultacji nie było i takiej prośby o jakieś wskazówki, czy nasze pomysły nawet chociażby ze strony społecznej miasto takich sygnałów nie wysłało. Nasadzenia się odbywały i jeszcze będą odbywać. O efektach przekonamy się za kilka lat. Mam wrażenie, że chyba zabrakło w tym wszystkim takiej wizji przyszłości, bo wszystko teraz wiąże się ze zmianami klimatu i tymi kwestiami dotyczącymi sytuacji drzew w warunkach, do których do tej pory nie funkcjonowały, czyli permanentna susza, takie warunki miejskie, które są zupełnie inne od tych, z którymi miały do czynienia drzewa powiedzmy przed 40 laty. Czyli intensywny ruch, zanieczyszczenie środowiska. Jeżeli do tego dodamy Długotrwałe susze i zmiany klimatu, zimy też bezśnieżne, kiedy nie ma zasilenia w wodę, kiedy ten system korzeniowy jest cały czas odsłonięty i przesycha. Mam wrażenie, że drzewa, które teraz sadzimy, mogą mieć problemy z przystosowaniem się do panujących warunków. Natomiast o tym przekonamy się za kilka lat. Chwalebne jest, że miasto wyszło z taką inicjatywą i posadziło drzewa, sadzi też mniejszą roślinność, natomiast jest to pewnego rodzaju niewiadoma. Zobaczymy za kilka lat, natomiast trzeba by się uważnie temu przyglądać. Być może będzie to przyczynek do podjęcia decyzji w przyszłości i doboru innych gatunków.
Panie Wojciechu, jeszcze sprawa następna. W mediach głośno było na temat tego, że w wielu miastach, całe szczęście, że nie w Olsztynie, przynajmniej nie w takim zakresie, zapanowała moda na tak zwaną betonozę, czyli betonowe rynki, drzewa czy też inne rośliny, tylko w wielkich donicach. Czy nie obawia się Pan, że u nas coś takiego też może się rozwijać w tym kierunku?
Trendy architektoniczne są jakie są i myślę, że Olsztyn tego nie uniknie, a nawet myślę, że już nie uniknął, bo takie w mediach społecznościowych pojawiają się tego typu wątki. Ja bym nie chciał generalizować, uważam, że nawet w betonowym mieście można świetnie aranżować zieleń. Co do kwestii Puszczy Białowieskiej i tego procesu starzenia się drzew i ich obumierania, są doskonałe przykłady z ogrodów królewskich w Londynie, gdzie jest trend i w zasadzie zauważalny w całej Europie, żeby stare drzewa, które dożyły swojego wieku i zostały powalone przez siły natury, po prostu pozostawiać w parkach jako element pamiątki historycznej, element tradycji danego miasta. Anglicy na początku też spotykali się, służby miejskie, zieleni, które zostawiały takie potężne, powalone drzewa, ich fragmenty oczywiście. W parkowej przestrzeni spotykały się z zarzutami, że powstaje zdziczały park, że jest niebezpieczeństwo, natomiast po 10-15 latach tej praktyki doskonale te drzewa leżące się wkomponowały i stanowią świetny element dla zachowania bioróżnorodności w mieście. Bo takie powalone drzewo to jest element, w którym żyje mnóstwo organizmów.
W którym parku w Olsztynie byście zaproponowali tego rodzaju model?
Park Jakubowo, bo jest blisko lasu miejskiego i tam transmisja gatunków, wymiana gatunków i wchodzenie gatunków leśnych w takie kłody czy pnie starych drzew zachodziłaby szybciej. Natomiast myślę, że gdybyśmy pilotażowo zainicjowali takie działania w Parku Kusocińskiego, a nawet w Parku Centralnym, który pierwotnie był dosyć dzikim terenem, dopiero po utworzeniu Parku Centralnego stał się takim terenem mocno rekreacyjnym, można by inicjować tego typu drobne inicjatywy właściwie w większych parkach całego Olsztyna.
Stare drzewa to także pomniki przyrody. Wiem, że składaliście sporo wniosków do władz miejskich o ustanowienie tychże pomników przyrody. Wiem, że też że nie wszystkie te wnioski zostały rozpatrzone pozytywnie, pewnie ze względów finansowych. Jak to wygląda w tym momencie w Olsztynie? Ile mamy tych pomników przyrody? Czy według Pana jest ich za dużo, za mało, a może sam raz?
Pomników mamy za mało, biorąc pod uwagę Olsztyn jako miasto ogród i miasto stosunkowo dobrze nasycone zielenią i starymi drzewami. Natomiast to, że wiele takich starych drzew nie ma rangi pomnika przyrody, spowoduje, że łatwiej jest przymknąć oko na zakusy deweloperów czy jakieś działania związane z inwestycjami. Takie drzewa bez statusu ochronnego po prostu wymagają mniej procedur, jeżeli chodzi o ich usunięcie. Natomiast złożyliśmy kilkadziesiąt wniosków. Część z tych wniosków nie została uwzględniona ze względów technicznych, zdrowotnych, stanu zdrowotnego drzew. Argumentacja bywała rozmaita w przypadku każdego z tych drzew nieuznanych, niezakwalifikowanych do dalszych prac. Natomiast teraz czekamy na odpowiedź z Urzędu Miasta, na jakim etapie znajdują się prace weryfikujące drzewa zakwalifikowane do uznania za pomnik przyrody. No i liczę na to, że być może już w tym roku Rada Miasta jednak skłoni się ku temu, żeby chociaż część tych drzew uznać za pomniki przyrody. Ustanowimy nowe pomniki przyrody. Zasługują na to.
Tak, zasługują na pewno, ale jak wcześniej usłyszałem, jeden pomnik przyrody, ustanowienie takiego pomnika przyrody to jest 2-3 tysiące złotych. Jeśli wy złożyliście no, na przykład na 50 drzew taki wniosek, to już jest ponad 100 tysięcy. Czy uważa Pan, że to jest dużo, czy mało?
Jeżeli patrzymy jednostkowo i widzimy taką sumę, bo ona jest przybliżona oczywiście, wszystko zależy od rangi drzewa, jego gatunku, wielkości, usytuowania.
Tak.
Jeżeli widzimy jednostkowo taką dużą kwotę, no to robi to wrażenie. Natomiast trzeba zaznaczyć, że w to wlicza się również koszt pracy poszczególnych członków zespołu, który zajmuje się analizowaniem każdego takiego drzewa. Koszt dendrologa, który ocenia jego pracę, więc część tych pieniędzy została już tak naprawdę wydana i bardzo dobrze, no bo ludzie, którzy zajmują się przygotowaniem dokumentacji, muszą godziwe pieniądze za to otrzymać, więc to finalnie ta kwota za same prace przy ustanawianiu być może wygląda niepokojąco, ale przy zieleni tak jest. Natomiast późniejsze prace pielęgnacyjne mogą wiązać się z kosztami, ale z takimi kosztami wiążą się również prace przy zwykłych drzewach, które nie są pomnikami przyrody. Wszystkie drzewa, które pielęgnujemy, wymagają opłacenia wykonawców.
Tak, u finału. Panie Wojciechu, wielu ludzi Uważam, nie wiem czy słusznie, czy niesłusznie, że to nie my mamy służyć przyrodzie, tylko przyroda nam. Jak to sprzeczność pogodzić? Także na przykładzie Olsztyna. Żeby nie było tak, że nie wiem, robimy pierwotną puszczę w parku centralnym, dlatego, żeby przyroda się rozwijała, tylko jak to zrobić, żeby jednocześnie żeby to nam służyło. Nam, mieszkańcom.
Okej, przede wszystkim edukacja i myślę, że edukacja dotycząca w ogóle przyrody, jej znaczenia w życiu człowieka, ale też kładzenie akcentów na poszczególne elementy zieleni w mieście, czyli miasto i zieleń parkowa to jest jedna kwestia, a las miejski, który jest jednym z największych w Europie, a jednocześnie jest w strukturze terytorialnej miasta, to jest osobna kwestia, gdzie można sobie ewentualnie, i mamy takie propozycje, trwają teraz konsultacje dotyczące lasu miejskiego. Zapraszam do udziału w ankiecie, która jest dostępna w internecie. I las miejski mógłby być na pewnych powierzchniach właśnie takim elementem, gdzie obserwowalibyśmy procesy pierwotne i takie naturalną sukcesję, naturalne procesy leśne i tam jest przestrzeń dla realizowania się miłośników i fanatyków przyrody, natomiast zieleń miejska wymaga po prostu zwyczajnie dbałości i większych nakładów, bo bez tego będzie się pogarszał stan zieleni.
Tak naprawdę na koniec. Z Pana słów zrozumiałem jedno, że owszem, należałoby wiele zrobić, ale jednocześnie Olsztyn na tle innych miast w Polsce to jednak jest generalnie miasto zielone.
Miasto zielone z racji chyba swojego położenia, obecności jezior, ale też no myślę, że nie było takiego ciśnienia do tej pory, żeby usuwać większość drzew w Olsztynie. Oczywiście kontrowersje są, no bo duże inwestycje prowadzą do tego, że miasto wydaje zgodę na wycinkę wielu drzew. No i tu możemy polemizować, czy skala jest należyta, czy nie. My chcielibyśmy, żeby drzew nie wycinano, natomiast skoro już doszło do takiej sytuacji, to chcielibyśmy, żeby jednak dbałość o zieleń była intensyfikowana, czyli jeżeli już popełniliśmy błędy, to trudno, ale w przyszłości ich nie popełniajmy.
I tym optymistycznym akcentem zakończmy to naszą rozmowę, bo to jest mimo wszystko optymizm. Też dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dzięki.